Oddział Kociewski Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i Biblioteka Diecezjalna po raz kolejny organizują spotkania z poezją i muzyką. Gdańscy, trójmiejscy aktorzy Monika Janeczek-Toporowska, Elżbieta Goetel, Rafał Ostrowski, Jarosław Tyrański czytać będą wiersze poetów kociewskich Małgorzaty Hilar, Aliny Rzepeckiej, Mateusza Bruckiego, Zygmunta Bukowskiego, Romana Landowskiego, Andrzeja Grzyba, księży Franciszka Kameckiego, Tomasza Czapieskiego, Janusza Stanisława Pasierba. W części muzycznej wystąpi grupa uznanych, chociaż często młodych, ale już profesjonalnych, utalentowanych instrumentalistów. Usłyszą więc Państwo dwóch skrzypków, Klaudiusza Rosoła i Michała Müllera, wiolonczelistkę Nikolę Fredę, organistę Michała Rakowskiego, pianistę Jakuba Narlocha i gitarzystę Sławomira Chodunia. Zaczynamy dzisiaj, 23 września, i potem zapraszamy w kolejne środy, 7 października, 21 października i 4 listopada. Pokonajmy koronawirusa, spotykając się z kulturą, spotykając się z poezją kociewską, spotykając się z muzyką. Zapraszamy.
To tylko głupi uważa, że Bóg milczy. On nie milczy. On mówi cicho, łagodnie, a czasami nawet krzyczy. Nie możemy podskakiwać z pięściami i czerwonym nosem przed Panem Bogiem. To zobacz, jaki jest słoń, a jaka pchła. Albo jaki jest wszechświat, a jaka szpileczka. My jesteśmy jak te szpileczki. Nawet błyszczą, potrafią ukuć i coś przymocować, ale z nich nie zbudujesz drabiny do nieba.